Bardzo kusząca była nagroda dla wszystkich finalistek, a mianowicie zwolnienie z egzaminu z filozofii. I to chyba przeważyło przy rozterkach, czy stanąć do tytułu mistrzyni i chyba u większości dziewczyn właśnie to spowodowało, że wystartowały.
Jesteśmy w strukturach NATO, coraz prężniej się rozwijamy w tym kierunku, więc taka impreza w jakiś sposób przyciąga. No, akurat wybory Miss jest takim wdzięcznym tematem, gdzie przede wszystkim chłopcy, tak? Zobaczył dziewczyny, które na co dzień chodzą w mundurach, dziś prezentują się w bikini, tak? Jest to jakiś właśnie taki symbol zbliżenia jakby świata cywilnego ze światem wojskowym.
Konkurs cieszy się ogromnym zainteresowaniem, bo widziałam tutaj cała aula była wypełniona, także super, świetna, naprawdę świetna organizacja, także gratulacje. Gratuluję im odwagi, naprawdę niektóre dziewczyny miały ogromny dystans do swojej osoby, co podziwiam, bo niestety ja chyba nie mam takiego dystansu mimo wszystko. Także no, myślę, że sobie poradziły. Naprawdę wysoki poziom. Jestem w szoku, że to zostało stworzone przez tak naprawdę studentów, przez samorząd studencki. Także jak najbardziej naprawdę jest to wysoki poziom. Porównuję do takich konkursów regionalnych Miss Polski, no i można to porównać.
Jestem niestety za niska i właśnie poszłam po to na wybory Miss, żeby udowodnić, że mając 1,54 m też można zostać Miss.
A z nami w studiu są już nasi goście, komandor podporucznik Wojciech Mundt, rzecznik Akademii Marynarki Wojennej i Natalia Skowron, Miss Publiczności. Witamy serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Natalio, na samym początku musimy Tobie pogratulować. Zostałaś Miss Publiczności podczas tegorocznych wyborów Miss Akademii Marynarki Wojennej.
Dziękuję bardzo.
Gratulujemy.
Przede wszystkim warto porozmawiać o samej idei konkursu. Konkurs został zorganizowany po raz czwarty, prawda?
Tak. W 2007 roku pierwszy konkurs Prezydium Samorządu Studentów wpadło na taki pomysł, żeby dla większego może uczczenia obchodów Dnia Podchorążego zorganizować coś też jednocześnie na wesoło i na poważnie.
Czy co?
No i wymyślili, że będą wybory Miss Akademii. Konkurs się przyjął, rozrasta się wręcz, coraz więcej publiczności, coraz więcej mediów przybywa na to, coraz większe nagrody, coraz ładniejsze nagrody. Więc no, panie, coraz więcej chętnych do startowania w konkursie.
Myślałam, że chce pan powiedzieć, panie coraz piękniejszy. <laughs>
Ciężko powiedzieć, czy coraz piękniejsze. Wszystkie są ładne, które u nas startują. Naprawdę mamy urodziwe studentki, co widać przy towarzyszącej mi z publiczności.
Widać. Tak.
No, trzeba przyznać, że Prezydium Samorządu Studentów naprawdę prężnie działa, bo to jest nie tylko ta uroczystość, te wybory Miss. Tu oni mnóstwo różnego rodzaju imprez organizują i trzeba im oddać hołd, że organizują to wszystko sami, od początku do końca. Rektor daje im wolną rękę w tym względzie i naprawdę spisują się, jak widać, super.
Kandydatek było 14. Niech pan jeszcze zdradzi, jak wyglądają proporcje u was na uczelni, jeżeli chodzi o kobiety, mężczyźni, bo kobiety są chyba jednak w mniejszości, to jest powiedzmy 20% wszystkich studentów.
Nie, my mamy studentów cywilnych prawie 5000. W sumie można nawet powiedzieć, łącznie z wojskowymi mamy prawie 5000. Z czego kobiet to jest ponad 2,5 tysiąca. Ponad połowa to są kobiety i to właśnie studentki cywilne. Natomiast jeśli chodzi o studentów wojskowych, tutaj no, ciężko nam jest powiedzieć ilościowo, jak wyglądamy w stosunku do innych uczelni, bo mamy różne, jeśli inne uczelnie mamy wojskowe, mamy różne liczby tych studentów wojskowych, ale procentowo to mamy najwięcej kobiet w mundurach ze wszystkich uczelni wojskowych w Polsce.
To jak wy się skupiacie na nauce? <laughs>
Myślę, że studenci już po tylu latach funkcjonowania są przyzwyczajeni. To u nas jest już normalne, że są kobiety, że są studenci cywilni. Uczelnia musiała przejść naprawdę ogromne przeobrażenie w funkcjonowaniu swoim, bo kiedyś była stricte wojskowa. W tej chwili zgodnie ze statutem jest uczelnią cywilno-wojskową. W związku z tym no, kształcimy i studentów cywilnych, i wojskowych. I poprzez właśnie takie wybory Miss, wspólne obchody Dnia Podchorążego, które jest świętem studentów wojskowych, ci studenci się integrują. Oni razem wspólnie świętują, wspólnie obchodzą te święta.
wspólnie się bawią. No i po prostu staramy się integrować studentów cywilnych, wojskowych, właściwie to całą społeczność akademicką, bo w wyborach Miss to kibicowali nie tylko studenci, ale było też znaczne grono kadry dydaktycznej.
No, Natalio, może powiedz nam, co jest impulsem do wystartowania w takim konkursie?
Znaczy, moim impulsem było to, że jestem niska i chciałam jakoś przezwyciężyć ten kompleks. I stwierdziłam, że może być osoba Miss, która ma tylko 1,54 m wzrostu, tak? No i to było moim impulsem.
Czyli chciałaś udowodnić i sobie, i wszystkim dookoła, że jest to możliwe do osiągnięcia.
Dokładnie. Dokładnie.
Ale czy to był taki pierwszy etap twojej kariery? Czy miałaś już wcześniej do czynienia z obiektywami, z wybiegiem?
Nie, niestety, no jak wiadomo, na modelki nie biorą <laughs> osób niskich, więc to był pierwszy raz, pierwszy debiut.
Ale miejmy nadzieję, że na nim się nie skończy, prawda?
Myślę, że nie, tym bardziej, że jesteś Miss Publiczności, czyli prawda, publiczność doceniła twoje wdzięki. Chciałabyś kontynuować tą karierę?
Nie chciałabym tak.
A jeszcze powiedz, Natalia, co dokładnie studiujesz?
Stosunki międzynarodowe.
No to powiedzmy, że uroda może się tutaj okazać bardzo, <laughs> bardzo pomocna.
Dziękuję.
A jak wyglądały na przykład, bo przy takich na przykład Miss, wyborach Miss ogólnopolskich, czy też na jeszcze wyższych szczeblach, zazwyczaj jest taka konkurencja między kandydatkami, a wy, koleżanki może i z grupy, może z kierunków, czy między wami też była taka rywalizacja?
Nie, właśnie w ogóle nie było rywalizacji. Naprawdę świetnie się dogadywałyśmy, poznałyśmy się tak naprawdę 8 dni temu, bo miałyśmy tylko tydzień na przygotowania. Część dziewczyn oczywiście się znała, ale wiadomo, uczelnia jest bardzo duża, na której nie zawsze miałyśmy okazję już się spotkać, ale nie było między nami żadnej rywalizacji. Nieraz po prostu ktoś powiedział w żarcie, o, jesteś moją konkurencją. Ale to tak było po prostu do śmiechu i każda sobie pomagała, jak miała problem, nie wiem, z przebraniem się, tak? Miałyśmy bardzo, bardzo mało czasu na przebranie się w stroje inne. Było wszystko z życzliwością.
Ale właśnie, skoro jesteśmy przy strojach, wiemy również, że była okazja wystąpić w uniformach, nazwijmy to służbowych, czyli każda z was miała wybrać sobie jeden strój z wymarzonego zawodu.
<laughs> Tak. Tak, dokładnie.
Jaki to był zawód w twoim przypadku?
W moim przypadku to był inżynier BHP. <laughs>
Czyli kombinezon roboczy. <laughs>
Tak, dokładnie, dokładnie, łącznie z niebieskim kaskiem, tak, czyli tym najwyższym. Tak.
No to już wiemy, dlaczego publiczność doceniła. Ale były też występy w strojach kąpielowych. Tu właściwie do pana głównie chciałem się zwrócić. Jak reagowała publiczność?
Żywiołowo.
Żywiołowo.
Tak, to te wyjście w strojach kąpielowych zawsze budzi <laughs> dużo emocji, wiadomo, u tej części męskiej zwłaszcza. Ono się tak przyjęło Wybory, wszyscy przyjęli to właściwie za pewnik, że będzie takie wyjście. U nas są 4 w sumie ubiory panie prezentują i właśnie jednym z nich jest strój kąpielowy. Ale jaki to jest strój kąpielowy, to już jest pełna dowolność pań. One decydują, jakie bikini zakładają, czy bardziej odkrywają się, czy mniej. Myślę, że to tak naprawdę no, uatrakcyjnia też te wybory. Można powiedzieć, no, że jest takie podgrzewanie atmosfery, natomiast wcale nie najbardziej żywiołowa była owacja, bo właśnie te stroje tych wymarzonych zawodów wzbudziły najwięcej owacji wśród całej publiczności, jak panie wyszły, różnorodnie ubrane, bo tych przekrój zawodów był naprawdę ogromny. Od właśnie inspektora BHP poprzez strażaka, hydraulika, <laughs> inne zawody,
Tak.
To nie wierzę, że dziewczyny chyba na przykład chciałyby zostać hydraulikiem.
naprawdę. Ale były takie, tak, na męskie zawody.
Postawiłyśmy na męskie zawody.
Tutaj państwo wspomnieli, czy dziewczyny rywalizowały. Ja może dodam taką ciekawostkę, gdyż jak zszedłem do garderoby pań, to się okazało, one już między tymi wyjściami się przebierały i już weszliśmy z telewizją i między innymi wasza kamera i jak panie się malują, po prostu nagrać, a one miały wszystkie jedną suszarkę do włosów.
I była wojna, krótko mówiąc.
Nie, właśnie ładnie się, była ustalona kolejność, kto kiedy korzysta z tej suszarki.
Tak.
Było jedno lustro. Także naprawdę nie było tu jakiejś wielkiej rywalizacji. One doskonale się zintegrowały. Można powiedzieć, pani wspomniała, nasza Miss publiczności, że tylko tydzień, ale z drugiej strony można powiedzieć aż tydzień. One przez tydzień musiały ćwiczyć. Na początku ja byłem na tych próbach.
Właśnie, na czym polegały takie ćwiczenia? Przygotowywanie się do takiego startu w wyborach.
No proszę.
Próby polegały na tym, że zostałyśmy najpierw podzielone, tak, na numerki, która w której kolejności wychodzi na wybieg. Uczyłyśmy się chodzić, bo jak przyszłyśmy na pierwsze zajęcia, to po prostu kolega, który nas uczył tego, złapał się za głowę. <laughs> Tak, kiedy już opanowałyśmy w miarę technikę chodzenia, wówczas przyszedł kolega, który nas uczył tańczyć, całego układu. Później oczywiście była mowa, w którym momencie jaki dany strój prezentujemy. No i oczywiście tak samo miałyśmy próby do pokazów talentów, tak. Później już ostatniego dnia były próby na wybiegu, żebyśmy wiedziały, jak się po tym chodzi, żeby żadna nie spadła. <laughs> No ale głównie to chodziło o to, żebyśmy po prostu wyszły jak najlepiej.
Wspomniałaś, Natalia, tutaj o pokazie talentów, to znaczy, że przygotowałyście też jakąś taką specjalną niespodziankę, tak rozumiem.
Oczywiście każda dziewczyna miała przygotowany swój talent, który prezentowała. No w moim przypadku akurat ja śpiewałam i grałam na gitarze.
Aha, rozumiem. A na przykład jakieś inne ciekawe talenty? Jakieś nietypowe?
Dziewczyny grały na kieliszkach.
O.
Jedna koleżanka uczyła tańczyć do piosenki Kaczuchy. Tak.
A to chyba widzieliśmy tak w felietonie ten fragment.
Tak, to widzieliśmy na materiale.
Tak, dziewczyny tańczyły. Nie wiem, bo mnie konkretnie nie było na każdych próbach.
Były panie, które grały na lampkach od wina, wygrywały melodie.
Tak.
Była pani, która narysowała karykaturę dziekana wydziału.
A tak.
<laughs>
No to pan dziekan się pewnie ucieszył.
Siedział, bo zerkała na niego, po prostu zerkała na niego i malowała na takiej dosyć dużej tablicy. Bardzo ładnie ta karykatura wyszła. Dziekan był zachwycony.
Czyli pewnie będzie można gdzieś na korytarzu podziwiać, tak? <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy zachowają, czy ktoś nie starł. Natomiast no, panie, dużo pań śpiewało. Były panie Miss, która wygrała konkurs, tańczyła hip-hop. No, trzeba przyznać, że bardzo ładnie to zaprezentowała. No i oczywiście doszedł quiz. <laughs> Tutaj wspominaliśmy o przygotowaniach i samorząd studentów przygotowywał dziewczyny od początku do końca. Nie było nikogo z zewnątrz. To wszystko samorząd organizował i właśnie <laughs> pani Natalia wspomniała, że to chłopak uczył ich chodzić. Autentycznie student uczył chodzić.
Trochę taki paradoks, prawda, że to mężczyzna uczy kobiecego chodu.
Tak, i uczył przewodniczący samorządu, uczył je tańczyć, uczył je, bo one miały do zaprezentowania określoną choreografię, określone kroki, wszystkie musiały to jednocześnie zrobić. I pamiętam, jak przyszedłem na próbę i dziewczyny mówiły, to się nie da, tak się nie da zrobić, my tego nie ten. Ale dało się.
Dla chcącego nic trudnego.
Dokładnie.
Dokładnie.
Tylko teraz w przyszłym roku być może w wyborach, prawda, kolega wystartuje. Skoro już ma takie doświadczenie.
Będzie konkurencją.
To znaczy, my w tamtym roku organizowaliśmy wybory mistera na Dzień Kobiet. W tym roku niestety nie doszło to do skutku realizacja z braku chętnych, ale już myślimy o tym, żeby zorganizować na Dzień Kobiet w 2011 wybory mistera, wrócić do tego, bo naprawdę było to ogromne show. Ja nawet śmiem powiedzieć, że większe niż wybory Miss. Panowie naprawdę zaprezentowali wielkie show, doskonale się bawili, czym rozbawili bardzo mocno publiczność i mamy nadzieję, że się uda namówić studentów. Mamy teraz dużo więcej studentów niż mieliśmy 2 lata temu, Więc no, mamy nadzieję, że odbędzie się konkurs Mistera. Panie na pewno czekają z niecierpliwością.
To my z Natalią też mamy wielkie nadzieje.
Oczywiście, zapraszamy.
<laughs> Tak. No, powiększyliśmy liczbę kierunków studiów, w związku z tym w tej chwili prowadzimy 11 kierunków studiów cywilnych, w związku z tym też i liczba studentów się zwiększyła.
Potencjalnych misterów przybywa w takim razie.
Na pewno będziemy śledzić, czy taki konkurs się zrodzi.
Gratuluję przede wszystkim pomysłu, gratuluję sukcesu Tobie, Natalia.
Dziękuję bardzo.
Trzymamy kciuki w takim razie za kolejne edycje konkursu. Mam nadzieję, że nasza kamera też będzie tam gościć. Także będziemy częściej się spotykać w takim pięknym gronie. Dziękuję serdecznie za wizytę w naszym studiu.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy.
Na pewno skorzystamy, na pewno. My w takim razie zapraszamy już za chwilę na spotkanie z Agnieszką Łukasik, która opowie, co ciekawego w Radiu Kaszebę.